Monika Kubiaczyk, dobry wieczór Państwu. Czas na wieczór W T K. W ubiegłym tygodniu premier Mateusz Morawiecki ogłosił szczegóły czwartego etapu odmrażania polskiej gospodarki oraz życia społecznego. O tym, jakie obostrzenia zostały zniesione, a do jakich jeszcze musimy się stosować oraz o zmianach wprowadzanych w związku z pandemią powie nam doktor nauk prawnych Marcin Juwa. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich.
Na początek proszę powiedzieć, co z obowiązkiem noszenia maseczek?
Obowiązek zasłaniania nosa i ust wprowadzono w pierwszej połowie kwietnia. Ten okres trwał do, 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 do końca maja i został on oczywiście częściowo zniesiony. Nie całkowicie, ale częściowo. Co do zasady, zgodnie z obowiązującymi przepisami, osłanianie górnych i dolnych dróg oddechowych musimy przede wszystkim w komunikacji publicznej, w budynkach i w miejscach ogólnodostępnych, w budynkach administracji publicznej, wymiaru sprawiedliwości, kultury, czyli wszędzie tam, gdzie mamy bezpośredni kontakt, nie jesteśmy na wolnej przestrzeni, musimy, jesteśmy zobowiązani do tego, żeby zakrywać nos i usta. Oczywiście, czy w punktach usługowych, czy na poczcie, czy na lotniskach, dworcach kolejowych, w czasie zorganizowanych imprez plenerowych, musimy zakrywać dolne i górne drogi oddechowe. No tutaj ustawodawca zawsze zapomina o jednej rzeczy, z którą chyba nie do końca sobie sam poradził, a uważam, że jest ona dość istotna, ponieważ specjaliści powszechnie się wypowiadają, że jeszcze nam pozostaje śluzówka w oczach. I o tym wielu ludzi zapomina. No, jak widzimy profesjonalnie przygotowane kombinezony do, do faktycznie profesjonalnej ochrony, no to jednak mamy zakryte, zakrytą twarz w zakresie trzech błon śluzowych, którymi dysponujemy. O oczach tutaj nic nie ma, a, a w mojej ocenie, jak i ocenie specjalistów, to też jest również element, którym bardzo łatwo można się zakazić. Tutaj jeszcze należy dodać w tym zakresie, że co ważne, przedstawiciele służb czy osoby, które zostały do tego powołane, czyli policjanci, strażnicy, czy nawet pracownicy w sklepie, kasjerzy, mogą żądać zdjęcia takiej osłony z twarzy, na przykład celem identyfikacji, czy to do zrobienia zdjęcia, czy to ewentualnie do stwierdzenia tożsamości danej osoby, na przykład podczas wypłaty gotówki, czy, czy jakichkolwiek innych świadczeń.
Czyli tutaj duża przewaga na przykład przyłbicy nad maskami, ponieważ ona jednak chroni te wszystkie e, oczy, nosa, także buzię. E, co z podróżami samolotem? Bo wiemy już, że krajowe loty zostało, zostały wznowione wczoraj tak naprawdę, ale co dalej?
To znaczy krajowe loty zostały wznowione, oczywiście w odpowiednim reżimie sanitarnym, o którym za chwilę. Jeżeli chodzi o krajowe, to fakt. Jeżeli chodzi o zewnętrzne, czyli o granice kraju, na dzień dzisiejszy ten ruch jest wstrzymany do dwunastego czerwca. Aczkolwiek czy on się utrzyma, to tego absolutnie nie wiemy. No, śmiem twierdzić, że to pewnie zostanie jeszcze przedłużone. To znaczy z tego, co już jest wiadomo, to linie lotnicze wyprzedają Bilety na połączenia lotnicze z terminem lipcowymi, więc jest być może gdzieś tam cicha nadzieja na to, że ten ruch zostanie, zostanie wznowiony. Natomiast zewnętrzny, tak jak zgodnie z panującymi przepisami, przynajmniej do dwunastego czerwca niestety nie będzie wznowiony. Oczywiście tutaj są reżimy sanitarne wprowadzone dość rygorystyczne, to znaczy na pewno będą kamery termowizyjne, które mają sprawdzać temperaturę ciała pasażerów. Do terminalu będzie mogła wejść tylko osoba, która będzie się odprawiać, która będzie mogła wylecieć, ewentualnie poza taką, która będzie się opiekować ze względem, ze wskazań względów medycznych. Oczywiście podróżni nie będą mogli przebywać w bliższej odległości niż dwóch metrów, będą musieli zakładać maseczki, czyli cały ten reżim sanitarny będzie obowiązywał bardzo wzmożony, ponieważ wiadomym jest i było, że lotniska były dość dużym siedliskiem roznoszenia się koronawirusa, dlatego jest szczególnie objęte szczególnym nadzorem.
Czy w związku z pandemią możemy spodziewać się jakichś zmian w obowiązujących przepisach?
Tak, to znaczy nastąpiły tutaj pewne modyfikacje w zakresie taryfikatora mandatów, które są nakładane. I tak na przykład jeżeli chodzi o przewoźników, którzy są zobowiązani do zapewnienia poszczególnych reżimów sanitarnych w pojazdach, którymi przewożą osoby. Głównie chodzi tutaj o dezynfekcję, czyszczenie miejsc ogólnie, ogólnie dostępnych, ogólnie stykanych z częściami ciała. Do tej pory na przykład były to mandaty od stu tam do pięciuset złotych. Teraz wiem, że już nawet można to zrobić w ramach zawiadomienia sanepidu, gdzie będzie obowiązywać grzywna do trzydziestu tysięcy złotych. Oczywiście, jeżeli nie zostanie przyjęty taki mandat, czyli gdzieś tam te obostrzenia są, są coraz bardziej, coraz bardziej zaostrzane. No głównie chodzi tutaj o to jednak nasze, nasze, nasze bezpieczeństwo, żeby to w tym kierunku szło. Czyli w tym zakresie tak, w pozostałym pewnie będziemy za chwilę dowiadywać się czegoś nowego.
A jak w tej chwili funkcjonują sądy? Czy one też są odmrażane obecnie?
Są odmrażane w, w jakiejś tam części jak najbardziej tak, to znaczy nowe realia i nowe, nowe, nowy tryb procedowania, można by tak uznać. To znaczy w budynkach oczywiście obowiązuje zakrywanie górnych i, górnych i dolnych dróg oddechowych. Przy wejściu każdej osobie, w wejściu do sądu jest mierzona temperatura. Co ważne, osoba, która chce wejść do budynku, musi podawać swój powód, czyli czy idzie na rozprawę, czy ewentualnie do czytelni zapoznać się z aktami. Resort Sprawiedliwości również w swoich rekomendacjach dotyczących bezpieczeństwa w odmrażanych sądach zaleca ograniczenie udziału osób postronnych. Z wokandt zdejmowane są co niektóre sprawy z większą, z udziałem większej ilości osób zainteresowanych. Od dwóch tygodni rozprawy są prowadzone w trybie online w procesach cywilnych. Tutaj też była taka, taki, taki, taka pro, taki problem, żeby również w procesach karnych prowadzić rozprawy online, natomiast zdarzyło się to niestety z, z problemem tak zwanej jawności procesowej, to znaczy proces karny co do zasady jest jawnym procesem, czyli może w nim uczestniczyć osoba postronna. No tutaj jeżeli by to było W online raczej by to nie było możliwe. No, próbowano gdzieś kwestię streamingu wprowadzić, czyli że te rozprawy będą streamingowane na stronach sądu. Natomiast problemem pojawił się tutaj problem świadków, tak? To znaczy świadek co do zasady nie może przebywać na tej sali sądowej, co drugi świadek, który będzie za chwilę przesłuchiwany, no żeby nie podsłuchiwać i nie wiedzieć, o czym zeznał poprzedni. I przygotowywać się w ten sposób na dalsze zeznania. Czyli to na razie jeszcze póki co nie zostało wprowadzone. Oczywiście tutaj są robione jakieś kroki w tym zakresie, natomiast czas pokaże, jak będzie to dalej.
A czy występuje zjawisko, którego się, którego obawiało się społeczeństwo, czyli właśnie te długie kolejki na rozprawy sądowe?
No, na pewno te rozprawy sądowe teraz nie będą tak, tak przejrzyste, szybkie w tym zakresie czasowym. To znaczy problem polega tutaj na tym, że pamiętajmy, że mieliśmy zamrożone sądy przez kilka miesięcy, narastały sprawy, narastały terminy. To wszystko faktycznie jest teraz mocno spowolnione, aczkolwiek no, sądy próbują pracować dwuzmianowo, to znaczy będzie zmiana do południa i wiem, że ma być wprowadzana powoli odmrażanie sprawy odpołudniowe do wieczornych. Jeżeli tutaj sądy dadzą radę i pełnomocnicy stron i, i oskarżyciele y, będą w stanie prowadzić tego typu postępowania, to tak, to jest szansa, że po prostu zostanie to w miarę szybko nadrobione. Więc tutaj aż tak bardzo bym się nie obawiał, aczkolwiek na pewno pewne poślizgi terminowe z całą pewnością będą.
To może teraz kilka słów o naszym krajowym, można powiedzieć, temacie numer jeden, czyli wyborami. Jak obecnie wygląda ta sytuacja i co wiemy na tę chwilę?
No, jak już wiemy, wybory dziesiątego maja się nie odbyły, chociaż ja stałem na stanowisku, że rząd zrobi wszystko, żeby jednak tak się stało, aczkolwiek nie, nie, niewiele dłużej zostały nam one przesunięte. No, tutaj oczywiście P K N stwierdza, że w wyborach zarządzonych dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego było brak możliwości na y, głosowanie na kandydatów, a ten fakt jest równoznaczny z brakiem możliwości głosowania ze względu na brak tego kandydata, co jest oczywiście absurdem, ponieważ byli kandydaci, nie było tak, że kandydata nie było i dlatego nie można było tych wyborów przeprowadzić. Zgodnie z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt trzy paragraf dwa Kodeksu Wyborczego w takiej sytuacji marszałek Sejmu ponownie zasądza wybory nie później niż czternaście dni od dnia ogłoszenia uchwały Państwowej Komisji Wyborczej w Dzienniku Ustaw. No i jak wiemy, tutaj marszałek Sejmu dość skrzętnie wykorzystywał fakt niepublikowania, mimo tego, że jest zobowiązany do tego, że, że miał obowiązek publikować jak najszybciej w dzienniku, nie, nie opublikował, tam był poślizg dwudziesto bodajże dwudniowy, no i w związku z tym same wybory muszą się odbyć w terminie sześćdziesięciu dni od zarządzenia tych wyborów. Jak wiemy, pierwszego czerwca zostało opublikowane to w Dzienniku Ustaw. Wobec powyższego mamy termin, który najprawdopodobniej będzie terminem między, łamanym między czerwcem a lipcem, bo takie są doniesienia tutaj ze strony obozu rządzącego.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę. Doktor nauk prawnych Marcin Juwa z Kancelarii Śledczej był państwa i moim gościem. Dziękuję panu, a państwa zapraszam na dalszą część programu. Do zobaczenia.